Wir müssen alle wissen, dass der Mensch
Człowiek jest tak zdrowy, jak zdrowe są jego mitochondria. Widzimy tu komórkę wyposażoną w zdrowe mitochondria.
Mitochondrien werden
Mitochondria produkują dużo energii oraz niewielką ilość wolnych rodników.
Radikale. Die
Wolne rodniki są produktem ubocznym procesu generowania energii.
Sie haben auch,
One również pełnią bardzo ważne funkcje w komórce.
brauchen sie, aber in kleinen
Są nam potrzebne, lecz jedynie w niewielkich stężeniach.
ein Netzwerk
Dlatego komórki posiadają sieć przeciwutleniaczy, które utrzymują stężenie wolnych rodników pod kontrolą.
halten. Ne? Das Problem
Problem pojawia się wtedy, gdy komórka z uszkodzonymi mitochondriami generuje niewiele energii,
ist, Energie produziert, aber
za to wytwarza dużo wolnych rodników.
das kann als Konsequenz
Taki stan może być konsekwencją np. niewłaściwego odżywiania, stresu fizycznego i psychicznego, wpływu toksyn środowiskowych, wirusów takich jak koronawirusy SARS-CoV-2,
Einfluss, zum Beispiel wie den Sarkov,
nadmiernego spożycia alkoholu,
Überschuss an Drogen,
narkotyków lub nawet normalnego procesu starzenia.
kann auch passieren durch den normalen Alterungsprozess. Diese große Menge an freie
Liczne gromady wolnych rodników mogą atakować struktury komórkowe takie jak lipidy, DNA, białka i tym podobne.
bekannt ist,
Proces ten określamy mianem stresu oksydacyjnego.
kann
Stres oksydacyjny może wywołać stany zapalne, a także deficyt bioenergetyczny.
ganz besonders
Szczególnie podatne na stres będą narządy wyróżniające się zwiększonym zapotrzebowaniem na energię, takie jak mózg, wątroba, nerki i serce.
um Herz.
Bioenergetyka bijącego serca.
Nur etwas nur
Serce stanowi zaledwie około 0,5% masy naszego ciała, lecz potrzebuje około 8% całkowitej ilości ATP, którą produkujemy każdego dnia.
8%
Nasz organizm nie potrafi magazynować ATP, dlatego musi go produkować codziennie w dużych ilościach.
von der ATP muss
Dzienne zapotrzebowanie na ATP odpowiada w przybliżeniu masie naszego ciała, co oznacza, że jeśli dana osoba waży 70 kg, to potrzebuje codziennie 70 kg ATP.
ungefähr bedeutet, aber das Herz wiegt nur ungefähr
Serce waży wprawdzie jedynie 300 gramów, ale jeśli wziąć pod uwagę, że jego zapotrzebowanie na ATP wynosi 8% masy ciała, oznacza to, że serce potrzebuje do prawidłowego funkcjonowania około 5,5 kg ATP dziennie.
Ist kein Wunder,
Nic więc dziwnego, że komórki serca mają największy odsetek mitochondriów.
großer Anteil an Mitochondrien, ungefähr
Mitochondria stanowią około 30% objętości komórki.
Mitochondrien. Wenn wir ein bisschen
Jeśli przyjrzymy się szczegółowo strukturze serca, zobaczymy komórki serca zwane również miocytami lub kardiomiocytami.
oder Kardiomyozyten, Hier die
Tu z kolei widzimy miofibryle, czyli przebiegające wzdłużnie równoległe włókienka mięśniowe.
Retikulum
Widzimy też siateczkę sarkoplazmatyczną, zaś między miofibrylami zauważamy mitochondria.
und die werden dann
Mitochondria wytwarzają ATP, który ma decydujące znaczenie dla takich funkcji mięśnia sercowego jak skurcz i relaksacja mięśnia sercowego.
an. Was passiert, wenn
Przy niewydolności serca mitochondria nie są w stanie wyprodukować wymaganej ilości ATP.
diese große Menge von ATP zu produzieren
Za to wytwarzają duże ilości reaktywnych form tlenu, które prowadzą do apoptozy, czyli śmierci kardiomiocytów.
zum Apoptosis und zum Absterben von den Kardiomyozyten. Dann
Dlatego przejawem charakterystycznym dla niewydolności serca jest niedobór energii powodowany dysfunkcją mitochondriów.
Dysfunktion ist charakteristisch für eine Herzinsuffizienz. Und hier möchte ich zeigen, wie
W tym miejscu chciałabym zestawić zapotrzebowanie na energię z ilością energii, jaką może dostarczyć serce zdrowe w porównaniu z sercem niewydolnym.
bei einem gesunden Herz es
Serce zdrowe cechuje równowaga między energią zużywaną a energią wytwarzaną.
wird und die produziert wird.
W przypadku niewydolności mięsień sercowy wciąż potrzebuje dużo energii, lecz dysfunkcyjne mitochondria wytwarzają ograniczone ilości energii, co prowadzi do zachwiania równowagi.
Das wird mitochondriale Dysfunktion, die produziert. Dadurch entwickelt sich dieses Ungleichgewicht. Die jetzige Therapie derzeit
Współczesne metody leczenia niewydolności serca starają się zmniejszyć zapotrzebowanie serca na energię za pomocą leków,
Medikamenten, die für den Herzinsuffizienz
takich jak beta-blokery. Ignorują jednak w całości zaburzenia czynności mitochondriów.
Herz zu sinken, aber sie ignorieren total.
Terapie nowej generacji powinny zatem nie tylko ograniczać zapotrzebowanie serca na energię, ale uwzględniać również dysfunkcję mitochondriów i procesy generowania energii.
Nicht nur Bedarf von dem Herz zu reduzieren, sie müssen,
Takie podejście jest możliwe, jeśli zastosujemy kombinację koenzymu Q10 i selenu.
und das ist möglich zum Beispiel durch die Anwendung von Q10 und Selen.